Indiana Jones to jedna z tych ikon popkultury, której nikomu nie trzeba przedstawiać. Sam jakoś nigdy do wielkich fanów Indiego się nie zaliczałem. Za to jestem wielkim fanem serii Uncharted, więc nie mogłem przejść obojętnie obok nowej gry o poszukiwaczu przygód. Przedpremierowe pokazy gry nie napawały mnie zbyt dużym optymizmem. Rozgrywka wyglądała dość drewnianie i ociężale. Obawy budził również wybór inaczej niż w większości tego typu gier akcji kamery pierwszoosobowej zamiast trzecioosobowej. Wszystkie te zarzuty miałyby sens, jeżeli nowy Indy wzorowałby się pod względem rozgrywki na Uncharted. Jednak twórcy z Machine Games poszli w inną stronę, nadając grze jej własną tożsamość. Pokazując, że nie trzeba kopiować uznanych rozwiązań, żeby stworzyć udaną grę o poszukiwaniu skarbów. Jak widać, niejedna droga prowadzi do sukcesu. Twórcy świadomie postawili na dużo wolniejsze tempo akcji niż w serii Uncharted. Na szczęście udało im się stworzyć równie znakomity klimat przygody. Gra rozpoczyna się od odtworzenia jednej z najbardziej ikonicznych scen z serii o Indianie Jonesie. Po krótkiej chwili budzimy się, a cała scena okazuje się być jedynie wspomnieniem. Rozpoczyna się całkowicie nowa przygoda. Fabuła jest dobra, chociaż oparta na licznych kliszach gatunkowych, na przykład już na samym początku gry tajemniczy olbrzym włamuje się do sali muzealnej uniwersytetu, na którym pracuje Indiana Jones, kradnąc jeden z artefaktów, przy okazji ciężko bijąc głównego bohatera. W pościgu za tajemniczym olbrzymem udajemy się do Watykanu, gdzie zaczyna się prawdziwa historia. W poszukiwaniu tytułowego Wielkiego Kręgu zwiedzimy watykańskie katakumby, starożytne egipskie grobowce, khmerskie ruiny, himalajski szczyt, czy chociażby trafimy do Szanghaju w czasie wojny. Gdzie kończą się nasze poszukiwania? Czym jest tytułowy Wielki Krąg? Tego wam nie powiem, tego powinniście doświadczyć sami. Naprawdę warto. Poza dobrze napisaną klimatyczną fabułą, gra ma również całkiem nieźle napisane postacie. Nie są one na poziomie serii Uncharted, ale wypadają naprawdę ok. Sam wolę od Indiany Nate'a i nic w tym względzie się już nie zmieni, ale główny bohater to wciąż jeden z większych atutów tej gry. Wizerunku udzielił mu sam Harrison Ford i myślę, że w tym momencie nic więcej dodawać nie trzeba, jeżeli chodzi o głównego bohatera. Niestety gorzej wypadają postacie drugoplanowe. Po głównym bohaterze najważniejszą postacią w grze jest Gina Lombardi, włoska dziennikarka poszukująca swojej porwanej siostry. Towarzyszy ona nam od czasu etapu gry w Watykanie aż do samego końca. Gina to solidna postać i na tym koniec. Wątpię, żebym zapamiętał ją na dłużej. W porównaniu do żywiołowej, inteligentnej i charakternej Eleny Fisher z serii Uncharted, Gina wypada naprawdę blado.
Hej, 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 spokojnie, spokojnie. Chloe, to dziennikarze.
Cóż, musimy iść dalej, jeśli chcemy być o krok przed Lazarewiczem, więc...
O rany, Nate!
Hej, chwila, chwila. Nie wyciągaj pochopnych wniosków, Elena.
<laughs> Przepraszam. Czy dobrze czuję, że coś was łączyło?
O, Elena Fisher, model z ostatniego roku.
Haha, jakie to urocze.
No.
Tak.
Niewiele lepiej prezentuje się postać Emmericha Vossa, nazistowskiego archeologa rywalizującego z Indianą o znalezienie Wielkiego Kręgu. Jest to postać bardzo mocno oparta na kliszach gatunkowych, sprawdza się ona całkiem w porządku, ale jest to jedna z tych postaci, o których masz problem przypomnieć sobie imię tak gdzieś już 2-3 tygodnie po przejściu gry. Nie lepiej prezentują się inne postacie drugoplanowe, są one głównie tłem dla dziejących się wydarzeń i pretekstem dla kontynuowania fabuły. Podobny poziom co postacie prezentują dialogi, są one solidne i nic ponadto. Jedynie w kilku momentach trafiają się bardziej ciekawe teksty, ale na pewno nie jest to poziom chociażby zbliżony do tego z Uncharted. Na wyróżnienie bez wątpienia zasługuje przeniesienie do gry wybitnego klimatu przygody cechującego oryginalnego filmowego Indiana Jonesa. Gra nie tylko nie wstydzi się swoich korzeni, ale czerpie z nich całymi garściami. Po jej ograniu obejrzałem po raz pierwszy od lat Poszukiwaczy Zaginionej Arki i byłem zdziwiony, jak bardzo ta gra czerpie ze swojego filmowego pierwowzoru. Nie tylko początkowa scena została tutaj przeniesiona, ale po prostu wiele dialogów z gry to po prostu są dialogi żywcem wyjęte z filmu, tylko wepchnięte w usta innych postaci. Struktura rozgrywki jest kompletnie inna niż to, czego się spodziewałem przed premierą. Indiana Jones i Wielki Krąg nie jest liniową, oskryptowaną grą akcji wzorującą się na Uncharted. Nowy Indy stawia na eksplorację półotwartych map i to sprawdza się naprawdę znakomicie. Jest to najlepsza część gry. Eksploracja czy to podziemnych katakumb w Watykanie, egipskich grobowców, khmerskich świątyń, zaginionych ruin jest naprawdę świetna i bardzo klimatyczna. W żadnej innej grze, w którą grałem, ten element bycia łowcą skarbów i odkrywcą nie został przedstawiony tak dobrze jak w Indianie Jonesie i Wielkim Kręgu. W grze występuje system rozwoju postaci, jest on w bardzo przemyślany sposób powiązany z najlepszym elementem rozgrywki, czyli eksploracją. Żeby móc wykupić jakiś perk, najpierw musimy znaleźć na mapie gry odpowiedni przewodnik łowcy skarbów i posiadać punkty doświadczenia, które zdobywamy podczas wykonywania zadań pobocznych i odkrywania sekretów gry. Przemierzając świat gry znajdziemy również chociażby buteleczki z lekarstwami, które możemy wykorzystać do poprawienia podstawowych statystyk naszego bohatera, takich jak kondycja, czy pasek zdrowia. System naprawdę ciekawy i dobrze wykonany, podkreślający największą zaletę gry. Naprawdę bardzo ciekawie rozwiązana jest w nowym Indianie Jonesie kwestia systemu walki. Przez dużą część gry w ogóle nie używamy broni palnej. Do walki używamy naszych pięści i tego, co możemy znaleźć pod ręką. A naprawdę nowy Indiana Jones udowadnia, że da się znokautować nazistę praktycznie wszystkim. Nieważne, czy jest to butelka, łom, pogrzebacz, a może skrzypce lub gitara, a nawet damska parasolka. W rękach Indiany Jonesa wszystko to jest zabójczą bronią. Kiedy na późniejszych etapach pojawia się coraz częściej broń palna, to jest ona bardzo mocno nieskuteczna. Często trzeba oddać kilka strzałów w głowę, by zabić jednego przeciwnika. Na szczęście broń palną również da się używać jako broń białą, co paradoksalnie jest bardziej skuteczne. Jeżeli tylko przymknie się oko na pewne absurdy i uproszczenia, to walka w nowym Indianie Jonesie jest naprawdę bardzo przyjemna i sprawia dużo frajdy. W grze jest bardzo dużo łamigłówek i różnego rodzaju zagadek, które nie są być może zbyt skomplikowane, ale niektóre wymagają jednak trochę skupienia i czasu, ale za to ich rozwiązanie może dać naprawdę sporo frajdy. Niestety gorzej na tym tle wypadają elementy spinaczkowe i zręcznościowe, które po prostu są słabe na tle innych gier z tego gatunku. Ruchy Indiany są wolne, ociężałe. Wspinaczka w zasadzie opiera się na tym tylko i wyłącznie na wykorzystaniu bicza i przeskakiwaniu nad jakimiś zapadlinami albo wspinaniu się po biczu na górę, ewentualnie opuszczaniu się za pomocą bicza w dół. W grze jest kilka naprawdę odjechanych momentów, takich jak lot nad Szanghajem w czasie wojny, trzymając się samolotu biczem. Na filmie takie momenty mogą wyglądać naprawdę dobrze, ale w grze są one niestety zbyt mało dynamiczne, interaktywne. Niestety pod tym względem Indiana Jones bardzo mocno odbiega od konkurencji i to nawet nie tej współczesnej, a od trylogii Uncharted sprzed kilkunastu lat. Na szczęście przeciętne, gorzej wykonane niż u konkurencji elementy zręcznościowe nie psują całej gry, ponieważ w przeciwieństwie do Uncharted Indiana Jones nie opiera się na takich momentach. Są one dość rzadkim urozmaiceniem rozgrywki. Technicznie gra jest wykonana naprawdę dobrze, błędy się zdarzają, ale bardzo rzadko. Gra ani razu nie wyrzuciła mnie do pulpitu.
Jest to naprawdę niebo a ziemia w porównaniu do tego, w jakim stanie technicznym wyszedł Stalker 2. Gra nie ma na pewno żadnych kosmicznych wymagań sprzętowych, bez problemu działała na moim sprzęcie bardzo płynnie, a bynajmniej nie mam komputera z NASA. Kończąc, Indiana Jones i Wielki Krąg to gra naprawdę dobra, ale dobra, a nie wybitna. Na plus na pewno dobra fabuła, znakomity klimat, bardzo dobra grafika, niezły system walki, a przede wszystkim świetna eksploracja, która wzmacnia jeszcze klimat poszukiwania przygód. Niestety elementy zręcznościowe wypadły tutaj dużo poniżej poziomu konkurencji. Nie zachwycają również dość płytkie postacie i przeciętne dialogi. Nowy Indiana Jones to moim zdaniem najlepsza gra kończącego się 2024 roku, ale to bardziej świadczy o tym, jak słaby pod względem dobrych gier wysokobudżetowych był ten rok, niż o tym, jak dobry jest Indiana Jones i Wielki Krąg. To gra bardzo dobra, ale niewybitna. Na pewno nie dorównuje poziomowi serii Uncharted, co nie zmienia faktu, że w końcu Microsoftowi udało się dostarczyć naprawdę bardzo dobrego ekskluzywa, a biorąc pod uwagę posłuchę, jaka panuje u Sony, no to wygrali ten rok zdecydowanie. No ale trudno nie wygrać, kiedy przeciwnik po prostu poddaje się walkowerem. Moje PlayStation 5, którego zakupu naprawdę żałuję, od kilku miesięcy jedynie zbiera kurz, bo nawet go na chwilę nie włączyłem, bo nie ma po co. No to co, Indie, było miło, ale się skończyło. Dzięki za wspólną zabawę, a wam dziękuję za oglądanie. Cześć i do usłyszenia.